Witam na Winnicy. Mamy 29 grudnia 2022 roku. Przyjechałem tutaj po świętach, jeszcze przed Sylwestrem, by zobaczyć, co się tutaj stało, bo przed świętami napadało to dość dużo śniegu. Leżało z 30 cm go tutaj, wszystko stopniało. Z jednej strony się cieszę, bo mam zamiar jutro albo w sobotę kupić nawóz polifoskę i na taki mokry grunt go rozsypać. Rozsypię go wzdłuż rzędów. Może trochę szerzej, żeby międzyrzędzia też się nawiozły. No ale nie o tym. Generalnie no tak wygląda winnica o tej porze roku. Jest dość mokro i dość no mokro, ale nie aż tak bardzo, żeby się przyklejało błoto do butów. Idę i patrzę na krzaki, na sadzonki. Generalnie czeka nas tutaj cięcie tego. Za niedługo już. Nie wiem, czy będę tutaj tego hibernala akurat zostawiał zostawiał pnie, czy tniemy przy ziemi i wyprowadzamy jeszcze raz pień. Niby krzaki są dość duże, ale podejrzewam, że z 10% by tylko się nadawało na uformowanie pnia. Także zaoszczędzimy sobie kupę roboty, bo rosłoby część krzaków małych, część dużych i robiłoby to problemy. Staje się utnę wszystko przy ziemi. Tutaj co mnie zastało? No, w grudniu się zaczęło robić już na tyle ciemno, że po pracy nie mogłem przyjechać. Leżą tutaj ścięte gałęzie z tej miedzy. Niedużo już tego było, ale nawet nie zdążyłem tego zgrabić.
Trzeba to będzie podgrabić jeszcze. Może jutro. Te pryzmy z tym sianem też trzeba przerzucić. No jest co robić. Zastanawiam się tylko, kiedy się wziąć za to. No ale czas ucieka. Cięcie będzie potem dość pracochłonne. Część sadzonek jeszcze miejsce cięcia ma przysypane ziemią, trzeba to będzie odkopać. No ale tak to wygląda. Coś się tam poprzewracało. Jedynie fajna sprawa jest w tym, że miedza, którą równaliśmy na początku jesieni, czyli wszelkie inne prace zostały zrobione mniej więcej. Sorry, muszę palik wbić. Mniej więcej fajnie wygląda. Tu jest rozrównana w tamtą stronę. Zdaje się, już są słupki tutaj nabite do lasera, także są idealnie równo. Zostało mi jeszcze tak. No tu jest nierozrównane, czyli tu trzeba wjechać glebogryzarką i trzeba tutaj jeszcze trochę tutaj, w tym miejscu akurat, w którym idę, pójdzie granica, rozrównać to. Przejechać po tych kępach, tych dużych, też nie jest to zrobione. I przejechać tutaj tym garbem, tak żeby się tutaj to pole zrównało. Rozgrabić to. No i wziąć się za stawianie słupków tutaj ogrodzenia. Dotąd udało mi się zrobić. Jak widzicie, jeszcze kawałek trzeba przekopać. Zdążyłem tylko obkosić to. Na którychś tam filmikach widzieliście, jak to się odbywało. No ale tego garba muszę przekopać tu, zrzucić i wyrównać tą granicę. Z tą ziemią, no już teoretycznie można byłoby się zacząć bawić, ale prawdopodobnie zaczniemy zaraz po cięciu, bo trzeba będzie się skupić najpierw na roślinach. Dobra, ja sobie tu idę oglądnąć, co jeszcze nas tu czeka.
Widzę, że coś poprzerywało sznurki. Coś się w niej zaplątało. Ale jako tako nie widzę, żeby tu coś objadało te krzaki. Tak wygląda skoszona miedza przeze mnie. I skosiłem ją, tak jak wspominałem, na początku jesieni, zanim jeszcze nie było problemów tutaj z zachodem słońca i można było po pracy na tą godzinkę przyjechać. Śnieg ładnie ułożył trawsko. Patrzcie, tu było nieskoszone, bo się nie dało wjechać, było tak wysoko. A teraz wszystko leży. Też będzie przerypane to kosić. Ale może już będzie lepiej niż gorzej. A sąsiedzi tutaj też wyczyścili te kępy krzaków, które są z tej strony. Także też ułatwi mi to grodzenie tego tutaj. I została jeszcze ta część. No. Jak wiecie, tu jest na sejwala to zostawione, ale wymaga jeszcze trochę pracy. Nie skosiłem do końca tutaj tych zarośli. Będę musiał to zrobić jeszcze przed wiosną. Mamy cięcie też tych krzaków tutaj. I jeszcze raz obkoszenie tamtego rejonu. Tu w ogóle nie było koszone. Znaczy czyszczone i karczowane. Mówię koszone, bo mam na myśli trójząb na kosie spalinowej. I takie badyle jak tutaj te odrosty, to se radzi wyśmienicie. No z grubszymi trzeba wziąć piłę. Tutaj w ogóle bym chciał to na wiosnę przeorać. Wszystko, przerzucić tą trawę. Może mi się uda namówić sąsiada, by mi to zrobił. Jak se to poleży z miesiąc, żeby mi to rozrównał potem bronami. Mamy też do skoszenia tutaj kilka. Nie do skoszenia. Te kępy krzaków są do spalenia. Tu następne, tamte grubsze są do pocięcia i do składowania na jakieś przymrozkowe akcje. No a w tej chwili dotarliśmy do parceli z Solarisem. Zaraz sobie przejdę tutaj. Sprawdzę, czy coś się nie wdarło do środka winnicy i zobaczę, w jakim stanie są krzaki. No dobra. Dotarliśmy.
Jesteśmy na parceli z Solalisem. No, na jesiennych filmikach widzieliście, że tutaj karczowałem. Szczerze mówiąc, już z czołówką na głowie. Fajnie to wygląda. Lepiej niż tamte rzędy, które odpuściłem. Z braku czasu. No i co my tutaj mamy? No jest miękko. Myślę, że na tej parceli będzie można już jakieś pnie wyprowadzić. Jeśli nie na pełną wysokość, to na pewno wyprowadzimy je ile się da, by już no to jakoś sensem rosło. Jakieś proste, które się nadadzą, no to się tak zrobi. Dobra, przejdziemy się jeszcze pod tamto ogrodzenie. Zobaczymy w jakim jest stanie, bo tutaj muszę obejść ogrodzenie, zobaczyć, czy czasem coś się tu nie podziało, ale już widzę, że jest coś nie bardzo. Mamy, popatrzcie się, naciągniętą siatkę w bok, nie widać ją, ale pozrywane są trytytki, także idę zobaczę, dokąd się to tak podziało. Czy próbowało coś tutaj przeskoczyć, czy po prostu od mrozu odpadły. Ale tak, tu jest też opadnięta, tu się trzyma. No widzicie, tutaj też jest coś, tu jest coś wywalone. Zdaje się, nie wytrzymały trytytki. Dobra, przejdę. Wszystko tu leży. Wszystko tu jest poszarpane. No to już wiem, co będę jutro robił. Muszę podejść tutaj ze szpulą drutu i to podwiązać. Nie będę tego wyszarpywał z trawy na razie, ale tylko górą złapię do słupków. No, gorsza sprawa jest tutaj, popatrzcie się, wszystko położyło. Wszystko leży. Paliki ugniły. Dobra. Dzisiaj z tym nic nie zrobię. Ale no nie podziało się tutaj zbyt dobrze. Dobra, zobaczmy jeszcze ogrodzenie z drugiej strony.
Jak słyszycie, miałem oglądać winorośla, a oglądam ogrodzenie. Tu się trzyma. To jest ta praca, która została przy robieniu ogrodzenia. Po prostu odpuściłem sobie podwiązywanie tego na druty. Złapany jest plastikowymi trytytkami, które pewnie na mrozie puściły. No ale dobra. To będziemy robić, jak będzie więcej czasu. Tamto ogrodzenie wezmę trytytki i złapię nimi bardzo szybko. Tutaj będzie gorzej, bo trzeba będzie przytargać wiertnicę. Ze 4 słupki betonowe na szczęście leżą na początku szpalerów. Także są. Nie będzie z tym problemu. To się szybko postawi. No i będę chciał to jutro zrobić, także pewnie przyjadę tu z rana, żeby się do południa wyrobić, bo muszę się potem zjawić w pracy na godzinkę. A pewnie jak wrócę, no to już nic z tego nie będzie. Znaczy <laughs> będzie za ciemno, żeby cokolwiek z tego było. Dobra, jeszcze sobie oglądnę tutaj te krzaki, ale chyba nic im nie wziąłem sekatora, żeby sprawdzić, ale nie sądzę, żeby coś im dolegało. Wyprowadzi się pnie. Niedługo będzie można tutaj zacząć ciąć też. Dobra, coś przyfrunęło. Ale pierwsze co to siatka. Jutro przyjadę tu postawić siatkę. No nie ma uproś. Potem trzeba będzie pomyśleć tutaj o drutach nośnych. Ale to jak trochę już naginamy te łozy do szpalerów. Znaczy jak je przytniemy górą, by nie były takie długie. Utnę je na tą długość, na którą potrzebuję mieć ramiona zostawione. Także w tą stronę to raczej się będzie rozwijało. Tu ogrodzenie spoko. Trytytki są świeże, także wytrzymały.
No niestety najszybciej będzie mi to jeszcze raz przytrytytkować i wiem, że to zostanie potem na lata, a znowu się pourywają. Ale no zobaczę. Żeby to zaciągać drutem, no to muszę mieć trochę więcej czasu. A na pewno trzeba będzie tam na końcu parceli postawić ogrodzenie. Dobra, ten śmieć przyfrunął stąd, także go tutaj kitram. No i tak to wygląda. Obchód zrobiony. Myślałem, że się tutaj nic ciekawego nie wydarzyło, a już wiem, że ogrodzenie już jest w kiepskim stanie. Tam mieliście przykład, co by się stało, gdyby szpalery były z pali drewnianych. To jest 4 lata i do wymiany. Tu były brzozowe, także jeszcze szybciej, ale nawet jakbyście mieli akacjowe, co podejrzewam, zapłacicie za nie więcej niż za te metalowe. I to trzeba będzie wymieniać. No dobra. Można by rzec, że od jutra zaczynamy kolejny sezon. Jutro będzie 30 grudnia, także jeszcze w starym roku to zrobimy. Zamknę temat, poprawię ogrodzenie i od nowego sezonu wejdziemy już z pracami już typowo winiarskimi. Czyli prawdopodobnie cięcie tych parceli i tych na dole. Zacznę od tej, żeby była pierwsza przygotowana, bo tam nawet jak coś zacznie puszczać, to mogę nawet zielone obciąć, zostawić tylko pęda na dole i też będzie. Ale tutaj musimy formować krzaki, a jak już będą puszczone młode pędy, to nic nie zrobimy. No dobra. Taki szybki obchód. Jutro wam dogram z naprawy tego ogrodzenia. No i ten rok zakończymy w ten sposób. Fajnie, że stopniał śnieg. Jeszcze pewnie podejdziemy tutaj z nawożeniem. No ale tak to wygląda na obecną chwilę. Do zobaczenia już jutro, a potem otworzymy następny sezon.